Targach MWC w 2013 roku masę jest ciekawych rozwiązań i zupełnie nowych pomysłów w smartfonach, ale tak naprawdę urządzenia, które trafią głównie pod nasze strzechy, to urządzenia te prostsze z serii przeznaczonej, można powiedzieć, dla każdego. Czyli w tym przypadku akurat LG będzie to L-Style. Bardzo fajna seria, bardzo fajnie wykonanych smartfonów. Chociaż jest to plastik, to jest on zrobiony naprawdę solidnie. Jak na urządzenie atrakcyjne cenowo, takie nazwijmy, jest to bardzo fajny, bardzo fajny sprzęt. Co mi się szczególnie spodobało, fajnie, że znalazł się tutaj dwurdzeniowy procesor, mówię akurat o L7 drugiej generacji. Znalazł się tutaj dwurdzeniowy procesor, ekran IPS 4,3 cala, który był już w poprzedniej generacji, ale dobrze, dobrze, że znalazło się to i tutaj. Bateria. Powiem szczerze, szokiem jest bateria 2460 mAh. Jest to po prostu bardzo dużo, dzięki czemu jestem pewien, że ten smartfon z takim ekranem będzie dość długo działał na jednym ładowaniu. Zresztą wszystkie urządzenia serii L mają dość duże baterie. Nawet najniższe w tej rodzinie L3 ma 1540 mAh pojemność baterii, co jest naprawdę dobrym wynikiem dla małego urządzenia o ekranie 3,2 cala. Właśnie, wspomnijmy może o ekranie w tym urządzeniu. Poprzednie niższe modele serii L miały ekrany TFT, które nie były najlepszej jakości moim zdaniem. Tym razem znalazły się tutaj ekrany IPS. W tym przypadku nadal rozdzielczość nie jest powalająca, natomiast kolory już są dużo, dużo lepsze i ten telefon wygląda dzięki temu po prostu zdecydowanie lepiej niż poprzednia generacja. Podejrzewam, że lepiej też się będzie z niego korzystać. Całkiem ciekawa budżetowa propozycja od LG. Fajnie wykonana. Jest na co czekać. Ostatnim urządzeniem przy tym stoliku jest Swift L5, tak? Tak będzie się nazywał w Polsce. Tutaj jest oznaczony jako Optimus. Tak jak wspomniałem, te niższe urządzenia zeszłoroczne miały po prostu troszeczkę gorsze ekrany TFT. W tym przypadku znalazł się znowu IPS o fajnej rozdzielczości, której WVGA, tak, WVGA przeczytałem. Ładne kolory. Powiem szczerze, że ten ekran jest naprawdę dobrze wykonany. Podobnie do obudowy, która może w ciemnej wersji troszeczkę brak mi matu, który jest w białej. Akurat nie ma możliwości wziąć żadnego do ręki.
To jest bardzo fajne urządzenie, nieźle wykonane, z dobrym ekranem, z procesorem MediaTek jednordzeniowym, zapewniającym całkiem niezłą wydajność. W interfejsie nie widzi się żadnych zacięć. Bardzo ciekawe urządzenie, które prawdopodobnie będzie atrakcyjne cenowo, więc pewnie znajdzie się też w wielu kieszeniach. Zwróćcie uwagę na podświetlenie fizycznego przycisku, zmienia się. Ciekawy pomysł. Na koniec zaprezentuję Wam jeszcze urządzenia serii L Dual, czyli takie posiadające dwa wejścia na kartę SIM. Bardzo pożądane rozwiązanie wśród niektórych. Nie różnią się one praktycznie niczym oprócz obudowy, które są delikatnie inne niż w tej klasycznej wersji serii L. Pozwólcie, że szybko zaprezentuję. Tu mamy L5, jest delikatnie różna. I tu widzimy ostatni z serii L smartfonów, L7 Dual, także z podwójnym slotem na kartę SIM, dzięki któremu możemy obsługiwać dwie karty, jedną na przykład do internetu, a drugą do dzwonienia, czy jak kto tam sobie będzie uważał, jedną firmową, jedną prywatną. Rozwiązanie dobre, działa fajnie, bardzo fajny smartfon, tak jak wspominałem wcześniej, nie różni się on niczym oprócz obudowy. Powiem szczerze, że akurat w Dualach chyba mi się trochę bardziej podobają. No cóż, kwestia gustu. To tyle o serii L. Czekajcie na dodatkowe filmiki z innymi smartfonami LG.